Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was najserdeczniej w naszym kolejnym wieczornym spotkaniu zasypiakowym, tym razem oczywiście wtorkowym, bo dzisiaj wtorek. Kochani, we wtorki sobie czytamy czytania liturgiczne z liturgii mszy świętej i sobie próbujemy jakieś pytania zadawać. Kochani, mamy dzisiaj w ogóle święto, bo dzisiaj jest świętego Macieja Apostoła. Jest dzisiaj Ewangelia z bardzo fajnym zdaniem, znaczy jest tam wiele fajnych zdań, ale jedno sobie szczególnie weźmiemy do rozważenia, takie może nieoczywiste, bo dzisiaj jest w ogóle dużo o miłości, oczywiście o oddawaniu życia, ale o tym sobie wielokrotnie już mówiliśmy, a chyba o tym, co dzisiaj będzie, jeszcze sobie nie mówiliśmy w rachunku sumienia. Posłuchajcie takiego zdania z tej Ewangelii dzisiejszej, to jest fragment Ewangelii Świętego Jana. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Kochani, bardzo ciekawe zdanie. Sługa robi, nie wiedząc dlaczego robi to, co robi, tylko dlatego, że jest sługą. Kochani, czasem myślę, jest w nas taka postawa wśród katolików, chrześcijan. Ona oczywiście czasem może być dobra, jeżeli z czegoś dobrego wynika, że jakby jesteśmy posłuszni Panu Bogu bez względu na to, czy rozumiemy, czy nie rozumiemy. W takiej postawie oczywiście jest coś pięknego, nie? Że samo to, że Pan Bóg coś mówi, to mi wystarczy. Jakby On jest godny zaufania i nawet kiedy nie rozumiem, ale On to mówi, no to ja go słucham, bo On to mówi. A zauważcie akurat w tym tekście, w takim kontekście, tutaj Pan Jezus mówi coś innego, nie? Bo mówi, no nie chcę, żebyście byli tylko moimi sługami, czyli po prostu robicie, bo wam mówię. Tylko mówię, chcę, żebyście byli przyjaciółmi, a przyjaciel wie, co czyni jego Pan, bo ten Pan mu oznajmia wszystko, nie? Bo ten Pan mu mówi i on już nie robi dlatego, że tak trzeba, bo jest po prostu sługą, tylko robi, bo wszedł w przyjaźń, zrozumiał, dlaczego jego Pan robi to albo tamto, dlaczego wymaga tego albo tamtego, bo już nie jest jego Panem, tylko jest jego przyjacielem, czyli jakby wchodzi w pewne zrozumienie. Kochani, tak jak mówię, jest oczywiście bardzo piękną postawą czasem w naszym życiu, kiedy nie rozumiemy na przykład czegoś, co Pan Bóg, nie wiem, każe robić albo czego zabrania robić, a my mówimy, dobra, skoro tak Pan Bóg mówi, to mi to wystarczy. Ale kochani, warto by też było nieustannie wchodzić w taką relację, gdzie my jesteśmy po prostu przyjaciółmi, czyli chcemy wiedzieć, dlaczego tak Pan mówi, chcemy wejść w taką relację, gdzie On nam to wytłumaczy. To, kochani, bardzo często oznacza poszukiwanie, to oznacza zadawanie pytań, to oznacza jakby taką nieustępliwość i nieugiętość w poszukiwaniu prawdy. I na pewno są takie momenty w życiu, gdzie robimy, bo mu tylko ufamy i nawet nie musimy wiedzieć, dlaczego to robimy. Ale myślę, że On też od nas oczekuje, dlatego to właśnie dzisiaj mówi, że będziemy jednak wchodzić na relację przyjacielską, czyli będziemy chcieli się dowiedzieć, będziemy chcieli robić nie tylko na ślepo, jak to mówimy, ale bo rozumiemy. Tylko pytanie, czy rzeczywiście szukamy. Ponieważ czasem jest wygodniej robić, bo tak mówią, robić, bo tak mówi Kościół, robić, bo tak mówi Pan Bóg, mimo że nie rozumiemy.
A pytanie, a może by trzeba podjąć taki wysiłek, żeby jednak zrozumieć? Kochani, pomyślcie dzisiaj w tym krótkim rachunku sumienia o waszym poszukiwaniu prawdy, o tym, czy wy czytacie książki, które mogą różne rzeczy religijne, teologiczne wytłumaczyć, czy szukacie rekolekcji, konferencji, jakichś zrozumień, wyjaśnień, wykładów. Mnie na przykład, kochani, bardzo zawsze cieszy, przy większości naszych klasztorów dominikańskich są takie różne szkoły teologii dla świeckich. Nie takie normalne studia, tylko takie, że tam raz w miesiącu, w sobotę są wykłady. Jak właśnie widzę takich ludzi, wiecie, świeckich, którzy przychodzą co miesiąc na te wykłady, słuchają, oni chcą znać prawdę, chcą rozumieć, chcą nie tylko przyjąć, że tak powiem, na ślepo, tylko chcą przyjąć, bo rozumieją dlaczego. I oczywiście mówię, jest piękną postawą robić nie rozumiejąc, bo się kogoś kocha, ale jest równie piękną postawą szukać tego zrozumienia. Więc zadajcie sobie pytanie, jak to jest z tym waszym szukaniem. Może trzeba by jakieś kroki wreszcie podjąć do szukania zrozumienia. Pomyślcie o tym. Panie Jezu, posyłaj nam nieustannie Ducha Świętego, który będzie nas rozświetlał, który będzie nas motywował, który będzie dawał nam inspirację, który będzie nas popychał, który nie będzie dawał zaspokojenia tam, gdzie nie wiemy, nie rozumiemy, który będzie nas popychał do poszukiwania. Duchu Święty, przyjdź do nas i nieustannie nas ucz takiego szukania. Bardzo Cię o to prosimy, niech tak się stanie. Amen.
Kochani, teraz oczywiście dziesiątka różańca. Pomódlmy się dziesiątką, której nie ma. W sensie nie ma w tych oficjalnych, tylko tajemnicą, kochani, pytań, które uczniowie zadawali Panu Jezusowi. Zobaczcie, oni często pytali Go o różne rzeczy. Więc niech to będzie właśnie ta tajemnica, gdzie uczniowie pytają Jezusa o wytłumaczenie. Bądźmy w tej tajemnicy razem z tymi uczniami. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I oczywiście na koniec proszę mi się dać pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie w pokoju Chrystusa, niech to będzie, kochani, dobra, piękna, spokojna noc. Do usłyszenia, do zobaczenia już jutro. Wszystkiego dobrego, wszystkiego pięknego z Bogiem. Pa, pa.